Funkcja liniowa, czyli dość obszerny temat, który trzeba od początku do końca sobie przeanalizować, żeby się gdzieś tam nie pogubić. Jeśli chodzi o funkcję, w ogóle co to jest? Tak definic- definicyjnie, definicyjnie jest to takie przyporządkowanie dość specyficzne, w którym każdemu elementowi ze zbioru A jest przyporządkowany dokładnie jeden element ze zbioru, ze zbioru B i tylko wtedy jest to funkcja. I to jest oczywiście regułka typowo podręcznikowa. Jak to przetłumaczyć na taki trochę bardziej przystępny język? Hmm, powiedzmy, że mamy tę zieloną funkcję, tak? Te wszystkie kreski to są funkcje akurat liniowe, bo są funkcje liniowe, kwadratowe, wykładnicze, są różne ogólnie rzecz biorąc. Wy zazwyczaj będziecie się zajmować liniowymi lub kwadratowymi. Ja na razie się wziąłem za funkcję liniową tutaj. I teraz tak, co to znaczy? To znaczy, że jeżeli byście sobie na przykład przejechali linijką, tak przez, przyłożyli ją tutaj i przesuwali w tą stronę cały czas, to znaczy, że żeby te, ten wykres był funkcją, to nie może być takiego miejsca, w którym załóżmy, dorysujmy sobie fragment, załóżmy byłoby coś takiego jeszcze. Mhm. I co? I jeszcze powiedzmy tak. O, załóżmy coś takiego. To ta zielona by wyglądała w ten sposób. No i wtedy jest sytuacja, w której dla czwórki jest tutaj y przypisany i tutaj y przypisany. I definicja się nie zgadza, ponieważ owszem, każdemu elementowi ze zbioru jest przyporządkowany jakiś y, ale nie jest spełnione to, że jest konkretnie jeden, bo już tu mamy dwa i to nie byłaby funkcja. Natomiast w tej pierwotnej wersji, którą sobie wcześniej przygotowałem, mamy ładną funkcję liniową. I teraz tak, każda jest w innym kolorze, każda ma inną literkę przypisaną, bo funkcję możemy nazwać h od x, nawet b od x, tylko że zazwyczaj tych pierwszych literek alfabetu nie używamy, więc zaczynamy od f, czyli f, g, h, I, J, K, L i tak dalej, tak? Te, te literki są zazwyczaj przypisane do opisywania różnego rodzaju funkcji. No i piszemy f od x. Tak naprawdę zapis f od x jest tym samym, co zapisanie y. Co to oznacza dla nas? To oznacza, że jeżeli chcielibyśmy to zapisać inaczej, to może, możemy zapisać to w ten sposób. Y równa się ax plus b. To jest taki przepis na y, czyli jeżeli jakiegoś x sobie podstawimy do naszego wzoru ogólnego, to wyjdzie nam y, czyli wartość na osi tej pionowej y, tak? Bo na, w którymś z poprzednich materiałów sobie omawialiśmy układ współrzędnych, to mam nadzieję, że już nie będzie konieczne, że są dwie osi i tak dalej.
Osi? Osie? <laughs> Trzeba było to sprawdzić. Natomiast dobrze, wróćmy sobie. Mamy wzór ogólny. Wie, widzimy, jak wyglądają wykresy, tak? To są funkcje liniowe, wszystko. Teraz tak, to jest troszkę specyficzne, ale to też sobie o tym porozmawiamy. Funkcje liniowe, jeśli chodzi o nie, to ważna jest dla nas dziedzina, zbiór wartości, miejsca zerowe, monotoniczność danej funkcji i co oznaczają te literki tutaj tak naprawdę. Może zacznijmy od tego, co oznaczają literki. Tak, A to jest współczynnik kierunkowy, czyli on nam mówi tak, jeżeli A jest większe niż zero, to nasza funkcja jest rosnąca. Jeżeli A jest równe zero, to nasza funkcja jest stała. A jeżeli nasze A jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca. Co to oznacza rosnąca, malejąca, stała? Po obrazku najłatwiej. Zielona jest malejąca, bo im większe mamy x-y, prawda, x-y są w tę stronę coraz większe, to y są coraz mniejsze z kolei, prawda? Bo wtedy nam wychodzi, że na przykład dla x równego minus cztery mamy y tam dwa i pół załóżmy, czy dwa, ale dla x równego cztery to już my mamy minus dwa i pół albo minus dwa, tak? Bo oczywiście na tym rysunku też tego dokładnie nie widać, ale nie jest to aż tak ważne w tym momencie. Czyli wraz im większe x, tym mniejsze y, czyli funkcja maleje. A czerwona jest rosnąca, bo im większe x, tak idziemy w prawo, tym coraz wyżej jesteśmy na osi y, czyli funkcja rosnąca. Stała by była po prostu taka, weźmy sobie jakiś inny kolor, może biały. Stała byłaby taka, czyli wraz ze wzrostem x-ów zupełnie nic nam się nie zmienia na y, mamy funkcję stałą, czyli ten środeczek. A co jeżeli ona wygląda w ten sposób? A może tą białą też sobie jeszcze zostawmy, to też nam się przyda. Hops. I załóżmy, że to będzie, mamy F G H, no to to będzie i od x. No i teraz tak, nasze g od x, może na niebiesko sobie zapiszmy, g od x to się równa i tu już nie będzie tyle elementów, bo to jest taka nietypowa prosta, która pionowo przechodzi przez cztery, pięć, przez szósteczkę tutaj u nas, czyli można powiedzieć dwukropek może sobie zróbmy tutaj, że jak chcielibyśmy opisać g od x, to to jest x równe sześć. To jest wzór naszej funkcji. Nieco się różni od tego zapisu, prawda? Tym bardziej, że to jest nasze y równa się coś tam, coś tam, a my nawet tu nie mamy y. No właśnie dlatego, że jest to prosta pionowa. Jeśli mamy białą, czyli taką prostą poziomą, to sobie opiszmy ją, że i od x, dwukropek, no i ona będzie z kolei y równa się cztery. Tu z kolei nie ma x. cztery miało być, nie sześć. Bo przechodzi przez czwórkę na, w poziomie, tak? Czyli każda pozioma kreska to jest y równa się liczbie, przez którą na y przechodzi, a każda pionowa kreska to jest x równa się tej liczbie, przez którą przechodzi na x-ach. Więc tu tak naprawdę to są najprostsze przypadki. Dobrze, teraz co z naszymi prostymi w zasadzie funkcjami już w tym momencie h od x i f od x. F od x na pewno jest malejąca, czyli a jest ujemne, tak? Na wykresie punkt przecięcia się z osią y to jest nasze b od razu. No u nas akurat zielona przecina się w punkcie zero, więc nasze b jest równe w ogóle zero, a jest na pewno ujemne i a się da sczytywać z wykresu, ale zazwyczaj tego nie pamiętacie, mylicie się, więc raczej nie wiem, czy jest sens, żeby o tym mówić, więc może gdzieś tam w jakichś takich bardziej szczegółowych kwestiach dotyczących funkcji lub wam po prostu gdzieś tam dopiszę, to będziecie mieli. Dobra, czyli tak, a wiem, nie wie, powiedzmy, że nie wiemy, jak sczytać z wykresu, ale możemy sobie podstawiać liczby do wzoru ogólnego funkcji i wtedy sobie wyliczać. B sczytujemy najłatwiej, mając tutaj przecięcie z O Y i na przykład b dla czerwonej to jest cztery, tak? Czyli by było y równa się ax plus cztery na sto procent, bo to jest zawsze miejsce przecięcia. Na przykład ta g od x nie ma w ogóle b, czyli też nie istnieje, bo jest jakby równe zero. Zresztą, no, wiecie, jak to wyglądało. Co jeszcze? Miejsca zerowe na przykład. Miejsca zerowe to są miejsca, w których przecinamy się z osią x-ową, tak? W naszym wypadku czerwona nie ma w ogóle miejsc zerowych, biała też. Niebieska linia ma to jedno miejsce zerowe x równe sześć, no a zielona linia ma x równego zero przy miejscu zerowym. Są też takie rzeczy jak dziedzina i zbiór wartości funkcji. Dziedzinę zawsze patrzymy po x-ach, czyli gdzie od lewej i gdzie po prawej zaczyna i kończy nam się wykres. To są wszystko akurat proste, więc one lecą w nieskończoność, tak jakby, prawda? Tylko wiadomo, że już nie przedłużałem tego. Ta też sobie leci i każda z tych, i biała, i niebieska również. Więc tak naprawdę dziedziną akurat na tym wykresie jest wszystko od minus nieskończoności do plus nieskończoności dla zielonej, czerwonej i dla białej. Dziedziną dla niebieskiej jest po prostu sześć i tyle. Jeżeli chodzi o zbiór wartości, to patrzymy po y z kolei. No i znowu dla czerwonej i zielonej od minus nieskończoności do plus nieskończoności będzie zbiór wartości funkcji. Dla niebieskiej również, bo ona też na y się rozciąga w tą, w tę i w tę stronę bez ograniczeń. A zbiór wartości funkcji dla tej białej to jest po prostu cztery. Czyli, nie, przepraszam, pięć tutaj jest chyba. Czyli, czyli ta ma tylko jeden element.
Jeśli mielibyśmy jakiś taki, powiedzmy, przykładowy inny wykres, załóżmy, za, załóżmy, załóżmy coś takiego, to już wtedy się nieco bardziej komplikuje, bo powiedzmy, że tak, że tu na x by było minus pięć, tu na x by było dwa, tu na y by było jeden, a tu na y by było trzy. I jeśli chcielibyśmy sczytać zbiór wartości oraz dziedziny, no to tak, zaczynając zazwyczaj od dziedziny, patrzymy lewo-prawo. Po lewej stronie zaczyna nam się w minus piątce, czyli x należy do zbioru od minus pięć, no i patrzymy dokąd leci, aż do dwójki. Dobra, i dwójka teraz przez to, że jest kropka zamalowana, a nie otwarta tak jak tutaj, będzie domknięta. Teraz znowu zbiór wartości funkcji, jakbyśmy chcieli, no to po prostu już określamy przedział. Teraz patrzymy góra-dół. Na dole nam się zaczyna w jedynce, no i jedynka jest otwartą kropką, a tutaj kończy nam się w trójce i trójka jest zamkniętą kropką. I w ten sposób sczytujemy. Narysowałem ten przykład po to, że tutaj w ogóle nam się to nie przydawało, a tutaj już musimy umieć określać i teraz znowu trzeba mieć wiedzy z działu przedziałów i zbiorów liczbowych. Czyli tak, mamy wzór ogólny, mamy dziedzinę, zbiór wartości, mamy miejsce zerowe, miejsce przecięć z osiami, czyli miejsce przecięcia z osią x, miejsce przecięcia z osią y. Jeśli nie możemy sczytać z wykresu miejsca zerowego, to my możemy wtedy zastosować taki myk, że zamiast y wstawiamy zero, czyli jak na przykład mielibyśmy tutaj taką funkcję, tak? I chcielibyśmy policzyć miejsce zerowe dla tej funkcji, to zamiast f od x wstawiamy zero i liczymy trzy x plus dwa. Przenosimy dwójeczkę na drugą stronę, więc zmienia jej się znak na przeciwny. Tutaj zostało trzy x i dzielimy teraz przez trzy. Wychodzi nam minus dwie trzecie równa się x. I policzyliśmy miejsce zerowe, więc jakby no tutaj gdzieś też na tym wykresie dużo rzeczy nie jest równo, więc jakbyśmy chcieli sczytać coś, to może być problem, tak? Może to być bardziej tutaj kreska, a może to być bardziej tutaj kreska, no i nie wiemy, czy to jest trzy czwarte, czy to jest, nie wiem, zero przecinek osiemdziesiąt osiem, tak? A policzenie tego w ten sposób daje nam gwarancję, że nie musimy właśnie strzelać, że tak powiem, jaka to może być wartość, bo my już tutaj wyliczyliśmy jej dokładną, dokładną liczbę dla, przypisaną dla tej wartości. Mhm. Dobra. No i w zasadzie to jest chyba wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytanie lub o czymś zapomniałem, to dajcie znać. Sobie wyjaśnimy, co trzeba. Powodzenia.